Wiktoria, wiesz, co mnie rozwala? Że w tej naszej salce spotkań ludzie zawsze mówią jednocześnie, jakby grali w kto głośniej, ten ma rację. A wiesz, że ten cały hałas jeszcze bardziej nakręca zła akustyka? Ściany, stół, szyby odbijają dźwięk, więc robi się pogłos i szum. Mózg musi się przebijać przez chaos i odruchowo podnosimy głos. Czyli my się przekrzykujemy, a pogłos dokłada swoje, tak? Dokładnie tak. W ciasnym, twardym wnętrzu dźwięk się nakłada i wzmacnia. To męczy, bo cały czas próbujesz być słyszana, nawet jeśli wcale nie chcesz krzyczeć. A tutaj? Tu dźwięk ma gdzie zniknąć, więc i my możemy mówić ciszej i dalej się rozumieć.
No już.